Dzień dobry, cześć, witajcie. Ale jestem szczęśliwy. Wróciłem z wywczasu. Niestety w weekend padało, ale teraz po każdej burzy wychodzi słońce i proszę bardzo. Jest troszeczkę ślisko, ale słonko pięknie świeci. Tu sobie stanę w tym momencie, bo zaraz mi mordę prześwietli, jak wyjdę. Zatem nowy tydzień, nowy dzień. Ruszamy. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak bardzo się cieszę, że jestem dzisiaj na spacerze. To przeważnie właśnie w takich momentach, gdy wracam z jakichś wywczasów, gdy odpuszczam sobie pewien, na pewien czas treningi, co jest też spoko, bo przecież trzeba kiedyś odpocząć, to ten powrót jest najgorszy. Te wybicie z rytmu powoduje to, że już tak... Ach, a nie chce mi się. Dzisiaj też mi się nie chciało. Dwie godziny później tutaj w ogóle przyszedłem. Ale jestem! Bo jest nowy dzień. Jestem z siebie dumny. Dlatego to prawda, że najtrudniejszy pierwszy krok. W związku z tym, skoro ja mogłem, Utyty mógł, to czemu ty nie możesz? Możesz wszystko. <laughs> No teraz to zabrzmiałem, jak jestem zwycięzcą. Bez kitu. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. I ten przekaz, no bo w sumie Utyty możesz być baletmistrzem. Drogie mordeczki, życzę wam dobrego dnia, dobrego tygodnia. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia za tydzień.